Impreza.
Cześć! Mistrz Jo przysłał nas z tymi magicznymi złotymi shortami do poszerzenia, tylko że trzeba je... O, chyba!
Ohyda!
Bardzo poszerzyć.
Nie mogę się doczekać tej imprezy u kurczaka.
Ja też. Wszyscy tam będą. Niesamowite, co?
Impreza? Kurczak robi imprezę i nas nie zaprasza?
Aha! Te złote szorty będą idealnie pasowały do moich karmazynowych kowbojek.
Hej, shorty! Widziałeś? To był...
Sługa! Były asystent i osobisty krawiec mistrza nocy, wrzuconego niedawno do mrocznej otchłani przez kurczaka frajera.
Skąd dochodzi ten głos?
Hehe, zajmę się tym.
Au, to boli!
Puszczaj mnie do licha! Puszczaj, mówię! Jestem...
Charles, posłuszny zastępca brata Hermana.
Co to? Jest tu jakiś prezenter?
Puść już! Przyszedłem po poduszkę dla mojego pana i władcy!
Rzecz w tym, że jeśli kurczak robi imprezę, to powinien nas zaprosić.
A ja zaczynam mieć dość bicia się z nędznymi sługusami, kiedy załatwiam sprawy dla mistrza Jo.
Panie, protestuję! Panie!
Krasnale ogrodowe, uważacie się za takie złe z tymi latarniami w dłoniach? Zobaczymy, kto się będzie śmiał, jak zedrę wam te głupie uśmieszki z waszych. Hej, puszczajcie, wiecie kim ja jestem, nazywam się!
GP, zmiennokształtny poduszek czarownicy Saranoi.
Dobra, wynocha.
Sorki, te lizusy mnie wynajęły, bo nikt nie ma pojęcia, kim oni są.
A!
Co z tego, jeśli cię nie zaproszono? To kurczak! Nie poszłabyś nawet, gdyby cię zaprosił.
Wiem, ale skoro mnie nie zaprosił, to chcę iść.
Darujecie to tym różowo-niebieskim sierściuchom?
Pewnie!
Tak, myślę, raczej tak.
Koniec! Pełniliśmy służbę u bardzo złych osób. Z wyjątkiem mnie. Ja u idiotki. Gdybyśmy, że tak powiem, połączyli nasze siły, moglibyśmy zrobić coś naprawdę dużego. Choćby włamać się do siedziby Mistrza Nocy po jego rzeczy, a potem czynić zło, rozumiecie mnie?
Stać! Nikt nie może otworzyć komnat Mistrza Nocy! Chyba że jest najbardziej nikczemny, bez serca i ma najładniejsze portki.
A!
Albo ma klucz.
Kto wie, gdzie jest zapasowy klucz?
To nie do wiary, że kurczak nas nie zaprosił.
Przestań już gadać o imprezie u kurczaka!
Kurczak? Czekaj, zapasowy klucz!
Podlewaj kwiaty zła, gdy mnie nie będzie. I wyjmuj ze skrzynki złą prasę. Aha, w lodówce mroku jest ciastko zła. Zjedz je! Zjedz je, zanim zrobi się dobre!
Oczywiście, mistrzu.
I pamiętaj o karmieniu złych psów stróżujących.
Złych psów stróżujących?
Lubią kurczaki.
Więc jedyny klucz do komnat mistrza nocy ma kurczak? Gdzie go znaleźć?
Klucz złego szczęścia? Krawat na gumkę? Super!
To będzie największa powitalno-dziękczynna impreza z okazji uratowania wszystkich od zła poprzez samodzielne przepędzenie mistrza nocy.
Szkoda tylko, że ja...
W tym domu nie mówimy słów zaczynających się na i!
Ale...
Powiedziałam nie! Ktoś przyszedł, otworzę.
Zaproszenie proszę. W porządku.
Ja też idę!
Nie zaprosił cię.
Ej!
Też coś. Przejmujesz się jakąś tam imprezą.
Mówi F.L. Schmelfman z imprezy u Kurczaka. Jest tu dwoje niezaproszonych frajerów.
Znikaj stąd, Lilipucie.
Yin, uspokój się. Tu nie ma nic dla nas ciekawego. A niech to! Klauni! <laughs>
Czy to rezydencja Sandersów?
Tędy, wasza wysokość! <laughs> Muszę się tam dostać!
Oni są do bani.
A właśnie, że nie! Rzucają w ludzi ciastem i śmieją się tak! <laughs> Z ich upokorzenia. Wszystko, co kocham w komediach.
Nie ma co patrzeć. Jeden wielki kulawy klaun, a nie trzech udających jednego.
<laughs> Czy ty widziałaś, jak on szedł? <laughs> Klasyk.
To co? Ważne jest to, że kurczak,
Którego lubisz, gdy ci wygodnie?
zrobił imprezę i nie zaprosił nas na nią.
Na której są klauni. Ja muszę tam wejść!
Niewidzialność.
Ej, kiedy się tego nauczyłaś? Kto to robi?
A przed chwilą.
To miło, że przyszliście na przyjęcie mojego syna.
Ma pani syna?
Serio?
Nie wiedziałem.
Tak, to ja zniszczyłem mistrza nocy.
Powiedz!
Zupełnie sam?
<laughs> To dobre. Poszukajmy jego mamy.
Zjedz sobie kurczaka. Nie ma na co patrzeć.
To nie takie proste, jak się rusza rękami.
Moje plecy.
Ten klaun musiał być chyba tani.
Patrz, dwunożna żonglerka butami. To ironiczna etiuda cyrkowa. Krążące buty wywodzą się z tradycji postmodernizmu klaunowskiego i jest śmieszna.
Oczywiście, że Yin i Yanga tu nie ma. Oni omal nie zniszczyli mojego kurczaczka.
To pani syn?
No i co z tego?
To najlepsza imprezka w historii!
Moja mama mówi, że nie co dzień ratuje się świat przed mistrzem nocy i to samemu.
Dobra, gdzie twoja mama?
Co? Dobrze rozumiem? Najpierw mnie ściga, potem mnie zdradza, potem przypisuje sobie uratowanie świata i nas nie zaprasza?
Znowu słyszę głos dziewczyny, która mnie nie lubi.
Jesteśmy niewidzialni, nie niesłyszalni. To chyba dla mnie nowe słowo.
Nie obchodzi mnie to.
Jak mogłeś nie zaprosić nas na imprezę?
In? Jesteś tu? Nie byłaś zaproszona.
I tak by tu nie przyszła.
Nie o to chodzi.
Hej, mały, chcesz powąchać, jak pachnie mój kwiatek?
Nie, chyba nie bardzo.
A więc poczuj smak zagłady!
Pole!
Ej, ty kolorowy pajacu! Nikt tu nie będzie niczym we mnie rzucał! Cichu! Ła! Wyłącz to pole fu, co? Aaaa! Sługusy? Mogłem się domyślić. Żaden szanujący się klaun nie ubrałby się tak.
To nie bądź okrutny.
I jeszcze lejesz łzy? Zdecydowanie przesadzasz. Aaaa!
Stało się coś?
Tylko się pojawiacie i dzieje się coś złego.
Ależ skąd?
Wojna!
Daj mi klucz zła, żebym nie musiał już pracować z tymi idiotami.
To było okrutne, panie.
Jesteśmy tutaj.
Nigdy!
Klucz! Ale super! To jest świetne! Dzięki energii klucza stałem się najpotężniejszy! Dobra, po kolei!
Może być źle.
Ech, jak można się bać kogoś o imieniu GP?
Słusznie. Dlatego teraz masz używać mojego nowego, mrocznego imienia. Fred! Tak, Fred!
Fred? Skąd ten Fred?
To skrót od frustrujący, ryczący jak diabli, efektowny dręczyciel!
To jest Fred.
Jedno D jest nieme!
Możesz być potężny, ale strzelać nie umiesz.
O, fajny miecz, ale wiesz, robią je teraz z metalu. O, co ty? Robimy wściekły wzrok na podzielnym ekranie? <laughs> Wolałbym to!
Ej, ty, Fred! Ręce precz od króliczków!
Na przyszłość, jak będziesz chciał kogoś zaskoczyć, to daruj sobie to, hej! I tak dalej.
Yangarang!
Ha!
Ryba?
Ha, niezłe, co? Nowy, wszechpotężny Fred nie tylko mówi o sobie w trzeciej osobie, ale potrafi też naginać rzeczywistość. Chwileczkę, wiecie co? Niesamowite! Chyba zostanę nowym mistrzem nocy!
A co z nami?
Z wami? <laughs> Z wami zadaję się tylko, kiedy jest mi wygodnie.
Z całym szacunkiem, panie, nie jesteśmy partnerami?
Co teraz powinien powiedzieć czarny charakter? A, wiem! Milczeć, sługusy! <laughs> Co wy na to?
Musicie go powstrzymać! Jeśli wejdzie do komnaty mistrza nocy, będzie jeszcze bardziej wszechpotężny!
Milczeć, sługusy!
Milczeć, sługusy!
Co to za życie?
Czy masz klucz?
Nie, ale mam coś innego. A, coś chyba nie wypaliło w moim planie.
Użycie siły nie czyni cię złym, tylko przez złe uczynki stajesz się zły.
Ale ja manipulowałem ludźmi, którzy uważali mnie za przyjaciela. I co? <laughs> Nie jestem wystarczająco zły? No powiedz.
Gdyby wystarczyło być złym przyjacielem, to nawet ta różowa otworzyłaby drzwi.
Już to zrozumiałam.
Ach tak, dobra, ale Fred nie powiedział ostatniego słowa.
Chyba Freded!
Cicho!
Możemy pominąć, przepraszam, nie szkodzi. Nigdy się z tobą nie umówię.
Tak. I zapraszam was na moją imprezę.
Ach, nie chcę na nią iść. To znaczy, dzięki, kurczak. Do zobaczenia.
Szybko! Zobaczymy, czy są jeszcze jacyś przytomni klauni. <laughs>
Powiedziała przepraszam i dziękuję. Super! Wszystko będzie dobrze, kurczak!
Nadal masz w sobie dość zła, by otworzyć drzwi.
No i zapomniałem was nakarmić, tak? Rzeczywiście lubią kurczaki.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Grzegorz Drojewski, Joanna Pach, Adrian Ferdion, Robert Tondera, Wojciech Paszkowski i inni.